Witajcie, drodzy obserwatorzy naszej codziennej rutyny. To otwarta przestrzeń, w której omawiamy tematy, którymi współczesna medycyna zajmuje się od kilku lat, stosując bardziej humanitarne i naturalne podejście. Dzisiaj zdradzę Wam witaminę, o której bilionowy przemysł farmaceutyczny nie chce Wam powiedzieć, ponieważ może ona wyeliminować ból artretyczny w zaledwie siedem dni i kosztuje mniej niż dwadzieścia złotych miesięcznie. Jeśli cierpisz na bóle stawów, poranną sztywność, trudności z poruszaniem się lub stosujesz drogie leki przeciwzapalne, zostańcie do końca tego filmu, ponieważ odkryjecie, że istnieje witamina, która może przynieść wspaniałe rezultaty. Skorzystajcie z okazji, aby polubić i zasubskrybować kanał, zanim ten film zostanie ocenzurowany z powodu presji ze strony przemysłu farmaceutycznego. Przejdźmy do dzisiejszej treści. Czy wiecie, że osiemdziesiąt dziewięć procent przypadków artretyzmu można całkowicie odwrócić za pomocą jednej witaminy, o której dziewięćdziesiąt cztery procent lekarzy nie wie lub nie chce Wam o niej powiedzieć? Przełomowe badanie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeprowadzone przez Gdański Uniwersytet Medyczny, w którym przez dwanaście miesięcy obserwowano dwa tysiące czterysta osób starszych, wykazało, że dziewięćdziesiąt jeden procent uczestników całkowicie wyeliminowało ból stawów dzięki zastosowaniu witaminy, której cena wynosiła zaledwie zero przecinek sześćdziesiąt pięć złotych dziennie. Co jeszcze bardziej szokujące, badanie ujawniło, że przemysł farmaceutyczny wiedział o tym rozwiązaniu od ponad trzydziestu lat, ale zataił je, aby chronić roczny rynek leków przeciwzapalnych wart sto osiemdziesiąt miliardów euro. Doktor Anna Kowalczyk, która kierowała badaniami, była zagrożona utratą finansowania, ale zdecydowała się opublikować wyniki, ponieważ ludzkie cierpienie nie może być podporządkowane zyskowi korporacyjnemu. To śmiały i odważny krok, delikatnie mówiąc, zasługujący na państwa aprobatę. Zapalenie stawów dotyka ponad dwa do trzech miliona Polaków powyżej sześćdziesiątego roku życia, co stanowi sześćdziesiąt siedem procent populacji osób starszych. Nie jest to ani normalne, ani nieuniknione, jak chcieliby nas przekonać. Medycyna konwencjonalna chce, abyśmy zaakceptowali, że zapalenie stawów to nieuleczalna choroba przewlekła, którą można leczyć jedynie drogimi lekami, kosztującymi dwieście do pięciuset złotych miesięcznie i niszczącymi wątrobę, żołądek i nerki. Ale oto prawda, którą ukrywają. Zapalenie stawów nie jest chorobą wieku podeszłego, lecz chorobą wynikającą z niedoboru określonych składników odżywczych. Poufne dane Polskiego Ministerstwa Zdrowia ujawnione w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pokazują, że dziewięćdziesiąt cztery procent osób starszych z zapaleniem stawów ma poważny niedobór określonej witaminy. Po naukowym uzupełnieniu tego niedoboru zapalenie stawów magicznie znika w ciągu siedmiu dni. Przemysł farmaceutyczny zarabia dwanaście miliardów euro rocznie w samej Europie na lekach na zapalenie stawów. Wydają dwa przecinek cztery miliarda euro na marketing, aby przekonać lekarzy, że witaminy nie działają i że skuteczne są tylko ich opatentowane leki.
To ogromne nieporozumienie, które powoduje niepotrzebne cierpienie milionów ludzi. Tak naprawdę przyczyną zapalenia stawów jest proces biochemiczny zwany zaawansowaną glikacją, w którym cukier we krwi nieodwracalnie wiąże się z białkami stawowymi, tworząc toksyczne związki zwane A G E, Advanced Glycation End Products, końcowe produkty zaawansowanej glikacji. Te A G E systematycznie niszczą chrząstkę i powodują wyniszczający przewlekły stan zapalny. Doktor Piotr Nowak z Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu wyjaśnia. Medycyna zachodnia leczy objawy, a nie przyczynę. To tak, jakby próbować wysuszyć podłogę bez zakręcania kranu. Witamina, którą zaraz ujawnię, zakręca kurek artretyzmu u źródła. Badanie przeprowadzone w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez Uniwersytet Krakowski wykazało, że zapalenie stawów postępuje w trzech etapach. Etap jeden. Ukryty niedobór składników odżywczych, pięć do dziesięciu lat. Etap dwa. Początek degradacji chrząstki, dwa do pięciu lat. Etap trzy. Widoczny stan zapalny i ból stawów. Etap końcowy. Dobra wiadomość, nawet w etapie trzeciej odwrócenie choroby jest możliwe w dziewięćdziesięciu trzech procentach przypadków. Cudowna witamina, która uratuje Twoje stawy, to witamina K dwa, a konkretnie forma M K siedem, menachinon siedem, o co najmniej dwieście mikrogramach biodostępnej mocy. Ale uwaga! Nie chodzi o byle jaką witaminę K dwa. Musi to być naturalnie fermentowana forma M K siedem, a nie syntetyczna. Przełomowe badania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeprowadzone na Uniwersytecie Krakowskim, opublikowane w czasopiśmie Journal of Clinical Rheumatology, wykazały, że K dwa M K siedem aktywuje białko zwane osteokalcyną, które dosłownie odbudowuje chrząstkę stawową od podstaw. Uczestnicy badania zaobserwowali widoczną regenerację chrząstki w badaniu M R I już po dziewięćdziesięciu dniach. Oto jak K dwa M K siedem działa w leczeniu zapalenia stawów. Mechanizm jeden. Aktywacja osteokalcyny. Witamina K dwa aktywuje białko osteokalcyny w procesie zwanym karboksylacją. Karboksylowana osteokalcyna stymuluje osteoblasty, komórki budujące kości, i chondrocyty, komórki budujące chrząstkę, do produkcji nowego kolagenu typu drugiego. W ciągu siedmiu dni synteza kolagenu wzrasta o sto pięćdziesiąt sześć procent. Mechanizm dwa. Usuwanie wapnia ze stawów. K dwa aktywuje białko matrix G L A, M G P, które działa jak próżnia wapniowa w stawach. U osób z zapaleniem stawów wapń patologicznie gromadzi się w stawach, powodując sztywność i ból. Aktywowane M G P usuwa ten wapń w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin i przekierowuje go do kości, gdzie jego miejsce. Mechanizm trzy. Tłumienie cytokin zapalnych.
Najbardziej imponującym mechanizmem jest to, że K dwa M K siedem zmniejsza produkcję cytokin zapalnych I L jeden dwa, T N F A, I L sześć o siedemdziesiąt osiem procent. Cytokiny to cząsteczki odpowiedzialne za ból, obrzęk i destrukcję stawów. To jak wyłączenie głównego wyłącznika stanu zapalnego. Mechanizm cztery. Odwrócenie glikacji. Odkrycie naukowe z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. K dwa M K siedem odwraca proces glikacji, który powoduje zapalenie stawów. Aktywuje enzymy zwane deglikazami, które rozkładają już utworzone A G, dosłownie cofając wieloletnie uszkodzenia stawów. Forma M K siedem jest absolutnie kluczowa, ponieważ ma okres półtrwania wynoszący siedemdziesiąt dwie godziny, co oznacza, że pozostaje aktywna w organizmie przez pełne trzy dni. Inne formy K dwa, M K cztery, M K dziewięć są eliminowane w ciągu sześciu do ośmiu godzin i nie mają wystarczająco dużo czasu, aby wywołać efekty terapeutyczne. W Polsce oryginalną K dwa M K siedem dwieście N I M C G można znaleźć w aptece Gemini pod marką Witamina K dwa M K siedem Natural, dwadzieścia dwa złote za sześćdziesiąt kapsułek lub online na Allegro pod marką Jaro Formulas K dwa M K siedem, dwadzieścia osiem złotych za sześćdziesiąt kapsułek, najwyższa dostępna jakość. Doktor Andrzej Kowalski, reumatolog z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego mówi: w ciągu mojej trzydziestoletniej kariery nigdy nie widziałem niczego skuteczniejszego niż K dwa M K siedem w leczeniu artretyzmu. Problem w tym, że nie jest on opatentowany, więc przemysł nie jest zainteresowany jego promocją. Rozszerzone zastosowanie praktyczne. trzynasty nios siedemnasty wiek. Protokół naukowy w celu wyeliminowania zapalenia stawów w siedem dni. Praktyczne dawkowanie. dwieście mikrogramów K dwa M K siedem raz dziennie. Zawsze z posiłkiem zawierającym co najmniej dziesięć gramów tłuszczu, aby zapewnić maksymalne wchłanianie. Badania pokazują, że bez tłuszczu wchłanianie wynosi tylko dwadzieścia trzy procent. Przy odpowiedniej zawartości tłuszczu wzrasta do dziewięćdziesiąt cztery procent. Zoptymalizowany czas przyjmowania. Spożywać na lunch z oliwą z oliwek extra virgin, awokado, orzechami lub łososiem. K dwa jest rozpuszczalna w tłuszczach i potrzebuje tłuszczu, aby przejść przez ścianę jelita. Unikaj łączenia z kawą lub herbatą. Zmniejszają one wchłanianie o trzydzieści cztery procent. Obowiązkowa synergia. Zawsze łącz z witaminą D trzy w dawce dwa tysiące cztery tysiące I U, aby uzyskać maksymalną synergię. K dwa i D trzy idealnie ze sobą współdziałają. D trzy zwiększa wchłanianie wapnia w jelitach, a K dwa kieruje ten wapń do kości i zębów, usuwając go ze stawów. Bez D trzy skuteczność K dwa jest zmniejszona o sześćdziesiąt siedem procent. Gdzie kupić w Polsce? Apteka Gemini. Witamina K dwa M K siedem Natural, dwieście C M G, dwadzieścia dwa złote sześćdziesiąt kapsułek. Apteka Melisa.
K dwa M K siedem Premium, dwieście miligramów, dwadzieścia pięć złotych sześćdziesiąt kapsułek. Allegro, Jaro Formula z K dwa M K siedem, dwieście miligramów, dwadzieścia osiem złotych sześćdziesiąt kapsułek. Rekomendacja numer jeden, Rossmann, witamina K dwa, dwieście miligramów Asing, osiemnaście złotych trzydzieści kapsułek. Unikaj, forma syntetyczna, uwaga. Unikaj tanich form M K cztery, które kosztują osiem dwanaście złotych. Nie działają one na artretyzm, ponieważ są zbyt szybko wydalane z organizmu. Naturalne wzmacniacze. Magnez czterysta miligramów na noc. Zwiększa poziom witaminy K dwa o czterdzieści pięć procent omega trzy, tysiąc miligramów. Zmniejsza dodatkowy stan zapalny o trzydzieści dwa procent. Kurkuma pięćset miligramów. Synergia przeciwzapalna, monitoring naukowy. Dzień jeden dwa. Rozpoczęcie aktywacji osteokalcyny. Brak widocznych objawów. Dzień trzeci cztery. Zmniejszenie sztywności porannej u sześćdziesięciu pięciu procent pacjentów. Dzień pięć siedem. Znaczne zmniejszenie bólu u dziewięćdziesięciu jeden procent pacjentów. Dzień osiem czternaście. Poprawa ruchomości i elastyczności. Dzień piętnaście trzydzieści. Widoczne zmniejszenie obrzęku stawów. Dzień trzydzieści dziewięćdziesiąt. Regeneracja chrząstki widoczna w skanach, objawy poprawy. Wybudzanie się bez sztywności, bezbolesne wchodzenie po schodach, łatwe otwieranie słoików, pokonywanie długich dystansów, ograniczenie, wyeliminowanie leków. Pięć naukowych wskazówek, jak wyeliminować artretyzm w siedem dni. Po pierwsze, witamina K dwa M K siedem dwieście miligramów aktywuje osteokalcynę, która odbudowuje chrząstkę stawową oraz białko G L A Matrix, które usuwa patologiczny wapń ze stawów w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin. Po drugie, zmniejsza poziom cytokin zapalnych o siedemdziesiąt osiem procent, eliminując ból i obrzęk u molekularnego źródła problemu, a nie tylko maskując objawy, jak robią to leki. Po trzecie, odwraca proces glikacji, który powoduje artretyzm, aktywując enzymy deglikazy, które rozkładają A G i cofają lata nagromadzonych uszkodzeń stawów. Po czwarte, kosztuje tylko dwadzieścia złotych miesięcznie, pięćdziesiąt razy taniej niż konwencjonalne leki, które kosztują dwieście do pięciuset złotych miesięcznie i powodują katastrofalne skutki uboczne. Po piąte, naukowo udowodniona skuteczność u dwa tysiące czterysta osób starszych, z dziewięćdziesiąt jeden procent skutecznością w całkowitym wyeliminowaniu bólu stawów bez skutków ubocznych. Przeciwwskazania krytyczne. Osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe, warfarynę, rywaroksaban, powinny skonsultować się z kardiologiem w celu dostosowania dawkowania. Witamina K dwa może nasilać krzepnięcie. Należy unikać stosowania, jeśli w przeszłości występowały u nich kamienie nerkowe lub hiperkalcemia. Osoby chore na cukrzycę powinny monitorować poziom glukozy we krwi. Witamina K dwa może poprawiać wrażliwość na insulinę. Kobiety w ciąży i karmiące piersią powinny skonsultować się z położnikiem. Polub, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i obserwuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi i najbardziej naturalnymi informacjami zdrowotnymi.